Dobra, czekamy tu na niego. Weź nie oddalaj tej kamery, kurwa. Siema, witam was w kolejnym odcinku programu. Co to kurwa jest? O jest, napierdalamy chłopcy. Kurwa, szykuje się rozpierdol.
Hajnali fény, az élet kék egén veled, érett képregényben élek én a
Tábortűz lángja meg sebzett vadként tűz, halványul a vágy, ha magányomban mellém ülsz.
Tükröm, tükröm, kérlek, mondd meg nékem, miért mosolygunk mindannyian többféleképpen?
Legyél szín a szürkületben, engedi az aurád.
Ha túl szűk a szólád, ne sietesd az órát.
Boldogságban ébredtem fel, mosolyog a szél, de a nap már nem felel.
Kurwa, rozjebał moich podwładnych, czas na wsparcie. Pani R. Do małego ptaszka, zawracaj na Grove Street, Walery dalej żyje. Zrozumiałem, pani R. Mały ptaszek wraca, akurat w pobliżu byłem. Rozjeb tego czarnucha. Bucha ha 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 bucha ha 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 ha. Paliwo mi się kończy, muszę wracać. Kurwa, nie, on jeszcze żyje. Dobra, zaraz mam spotkanie z informatorem obok areny, na której odbywają się wyścigi i koncerty Dody. Uciekam, bo zaraz tu wróci. Słyszałem, jak mówiła o jakimś spotkaniu, więc udam się tam i jej pierdolnę w łeb ze snajperki. To akurat tu blisko. O, blancik, jak dobrze. O, już nagrywamy, dobra, już przyjechała na spotkanie.
Dobra, najpierw zajmę informatora, żeby się nikt więcej nie dowiedział. O kurwa, zobaczyła mnie jebana cheaterka, co jest, teleportowała się. Siema pało, a skoro mowa o opałach, to dawaj na basebole. O kurwa, skąd się tu wzięłaś, mam cheaty. Fight kurwa.
Lubię dziewczyny, które lubią maliny. Uwielbiam też takie, gdy poszaleć da się. Przenieść się z taką fantazji kraj, pokazać jej swój owocowy raj. Ajajaj, chodź, chodź, moja kochana, dam, dam, dam ci banana. Chodź, chodź, chodź na kolana, stoję i czekam już od rana. Chodź, chodź, moja kochana, dam, dam, dam ci banana. Chodź, chodź, chodź na kolana, ze mną kochana aż do rana. I twoja buzia roześmiana.
Nareszcie zdechła, już myślałem, że ma god moda, ale czuję, że to jeszcze nie koniec. Kurwa, ty też masz cheaty. Teleportowałem się tu, żeby ci powiedzieć, że to nie koniec. Kurwa, wiedziałem, pani R. była tylko moją podwładną, ale lepiej uważaj, bo nawet nie zauważysz, jak zdechniesz pało. Dobra, kończymy ten odcinek. Nie wiem, co będzie dalej. Po jego słowach będę bał się spać w nocy kurwa. Dobra, to nara.